Dzień dobry. Z tej strony Natalia Shane i witam Was w podcaście Strach ma oczy. Moi drodzy i drogie, mam, jak kiedyś Wam wspomniałam, taką ogromnie długą listę pomysłów na odcinki, ale przyznam, że temat dzisiejszego wpadł mi ostatnio dosłownie w ręce. I ta historia zacznie się bardzo niepozornie, dlatego że od jagodzianek. Dzisiaj jadłam pierwszą w sezonie jagodziankę, by the way, była przepyszna. Kocham takie jagodzianki, wiecie, w których jest dużo lukru i cukru i kruszonki i jagód, bo jagody oczywiście są najważniejsze, nie jakieś dżemy, muszą być jagody, najlepiej całe. No i kochani, kiedy jadłam sobie tę jagodziankę, przypomniało mi się, że Basia Starecka na Instagramie Nakarmiona Starecka ma również podcast z pełnymi ustami, ustanowiła Dzień Jagodzianki. <laughs> On się nieubłaganie do nas zbliża. Jednak dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że ja również chciałabym ustanowić swój dzień i chciałabym, żeby to był dzień dbania o swoje wewnętrzne dziecko. Ponieważ już zaczynam historię prawilnie. Jak to się zaczęło z tym wewnętrznym dzieckiem? Oczywiście dużo się mówi o tym w przestrzeni publicznej, że każdy z nas ma w sobie takie wewnętrzne dziecko, o które musimy dbać jako dorośli. Że jest to powiedzmy ta mała istota, która doświadczyła może jakichś krzywd, które gdzieś tam w niej są. I może dlatego reagujemy z ogromną radością na pomoc w układaniu Lego naszym kuzynom albo na zjeżdżanie ze zjeżdżalni. Więc <laughs> pamiętajcie, że w Galerii Młociny można się przejechać jakąś tam najdłuższą czy coś takiego, jeżeli jesteście z Warszawy. Ja jeszcze nie miałam okazji, ale może właśnie w imię Dnia Wewnętrznego Dziecka to zrobię. No i kochani i kochane, ostatnio miałam przyjemność spotkać się z pewną taką, wiecie, przyszywaną ciocią. Chyba każdy ma taką przyszywaną ciocię w rodzinie. I ona podarowała mi moje zdjęcia z dzieciństwa. To są trzy przesłodkie zdjęcia, na których po prostu jestem ubrana jak laleczka. Oczywiście <laughs> dostosowana do czasów, więc na jednym wyglądam jak babuszka. Ale dało mi to do myślenia. Postawiłam je sobie w takim miejscu, w którym jak codziennie przechodzę, to sobie na nie patrzę i uśmiecham się do siebie. I nawet kiedy ostatnio mój partner, powiedzmy, rzucił tak w żartach, że nie wiem, no jesteś okropna, to ja wzięłam to zdjęcie i powiedziałam, powiedz to jej. <laughs> I powiedział, że nie potrafi. I właśnie o to chodzi. Często, kiedy na przykład mówimy sami o sobie, to zapominamy, że w nas jest to małe wewnętrzne dziecko. I dam wam może taki task, żebyście znaleźli i znalazły zdjęcie ze swojego dzieciństwa i kiedy pomyślicie o sobie coś złego, to wyciągnijcie je i pomyślcie, że mówicie to do tej małej istoty. Oczywiście, że nie chcemy mówić sobie takich rzeczy, tylko po prostu o tym zapominamy. Więc Dzień Wewnętrznego Dziecka polegałby na tym, żeby zrobić wszystko to, co sprawiało nam przyjemność w dzieciństwie. I ja ten dzień ogłaszam dziś, ale no, jako że wysłuchacie tego jutro, czyli jedenastego czerwca, to możemy wyznaczyć go na jedenastego czerwca. I <laughs> wrzucam wam wyzwanie zrobienia czegoś miłego dla siebie. Ja na przykład dzisiaj mm, zjadłam rogaliki, które to są takie rogaliki z kruchego ciasta z nadzieniem z konfitury różanej. I ja je jadłam w dzieciństwie, moja mama mi je kupowała w torebkach, wiecie, no jakby w zrywkach foliowych. A teraz są sprzedawane w tym samym sklepiku dziesięć lat, nawet więcej, dwadzieścia lat później, w takich, wiecie, fancy ekotorbach <laughs> za około trzy dychy, więc no dobra, czasy się zmieniły i ceny też. Ale Jezu, wyobrażacie sobie poczuć ten sam smak. Znacie to, że jakby zawsze się mówi, że nic nie smakuje tak, jak smakowało kiedyś. To te rogaliki smakują dokładnie tak samo. I mogłam sobie go ugryźć, zamknąć oczy i otulić siebie tym miłym wspomnieniem. Bardzo wam to polecam. No zjadłam jeszcze dużo cukierków. Właśnie potem mówiłam mojemu partnerowi, że fajnie jest być dorosłym, <laughs> bo na śniadanie zjadłam płatki, potem zjadłam sernik, potem zjadłam jagodziankę i jeszcze zagryzłam to tymi rogalikami. I nikt mi nie mówi, że hej, może zjedz obiad, a potem zjesz coś słodkiego. Dzisiaj całe moje jedzenie, jakie zjadłam, to były tylko słodycze. Nie polecam tego i nie zachwalam tego jako dobry styl życia, ale jako że jest dzień wewnętrznego dziecka, to pozwalam wam na taką rozpustę, jaką tylko chcecie. Bo wyobraźcie sobie, gdybyście mieli jakieś, nie wiem, dziesięć lat i zjedli to, o czym właśnie mówiłam, i to by było wasze śniadanie i lunch, a może nawet obiad, ale byście się jarali, co? A nie jakieś, nie wiem, ja na przykład nie lubiłam mielonych, jak byłam mała, ja nie jakieś mielone z, nie wiem, młodą kapustą albo z brukselką, fu, <laughs> tylko pyszne rzeczy. Więc bardzo was proszę, zróbcie sobie taki dzień dla siebie. A czemu mówię o tym? Bo przecież to jest podcast o strachu. Bo tak jak wiecie z tego podcastu, Wiele moich lęków i strachów staram się leczyć, ale właśnie mam w ogóle rozłożone te zdjęcia obok, kiedy nagrywam i patrzę na tę małą Natalię i chcę właśnie, nawet mam właśnie tak więcej motywacji, żeby zająć się moimi lękami. Kiedy myślę o tym, że ta mała istota i tak bała się tylu rzeczy, więc może trzeba właśnie zadbać o nią, brać odpowiednie <laughs> dawki leków, chodzić na terapię, uprawiać sport, bo to dziecko, ta mała babuszka wcale nie zniknęła, ona dalej we mnie jest, więc czemu miałabym ją ignorować? I właśnie dlatego bardzo wam polecam zająć się sobą. Na mojej liście możliwe, że jest jeszcze pójście na Garfielda do kina, no bo w końcu mamy Hello, Dzień Wewnętrznego Dziecka, więc trzeba robić takie rzeczy, które są super. A więc nad tym się zastanawiam. Kupiłabym sobie wielki popcorn i wielką kolę i mogła sobie chrupać, bo ja jestem z tych chrupiących i nie będę za to nikogo <laughs> przepraszać. I usiadłabym w kinie i, o, i obejrzałabym Garfielda. Nie wiem co prawda, czy jest fajny, ale jak byłam mała, to oglądałam Garfielda. Więc mogłabym spróbować pójść i zabrać swoje wewnętrzne dziecko właśnie do kina i zobaczyć, jakby to było. Jako że pada, <laughs> to niestety nie pójdę pojeździć na rowerze po, nie wiem, krzakach, górach i tak dalej, ale właśnie zastanawiam się, co mogłabym zrobić jeszcze, co ucieszyłoby moje wewnętrzne dziecko. I też zadajcie sobie to pytanie, że co możecie zrobić, żeby po pierwsze, nawiązując do oczywiście naszej ulubionej tematyki strachu, zażegnać rzeczy, których się boicie. Wyciągnijcie te zdjęcia samych siebie i pomyślcie, że te dzieci się już dość nacierpiały, trzeba im trochę to ułatwić. I oczywiście, że strach nie znika po prostu samym postanowieniem tego, że ma zniknąć, ale <laughs> może od czegoś trzeba zacząć ten cały proces. Kontynuując, zastanówcie się, co możecie zrobić dla siebie, czego chcieliście jako dzieci i chciałyście, co było dla was tak istotne. Na przykład ja uwielbiałam chodzić spać z telewizorem i może dzisiaj sobie to zafunduję, że le- leciały jakieś bajki i ja je oglądałam i zasypiałam z nimi, czułam się taka bezpieczna wtedy. Dużo radości jeszcze, kiedy byłam dzieckiem, sprawiały mi zabawki oczywiście, więc może kupię sobie jakiś malutki zestaw Lego i go złożę, oglądając właśnie te bajki. Zobaczymy. Skoro ustanowiłam ten dzień dziecka na jutro, to może zrobię to wszystko też jutro. <laughs> Przeciągnę moje małe przyjemności na dwa dni. W ogóle jeżeli chcecie, to możecie mnie oznaczyć w swoich relacjach Dnia Wewnętrznego Dziecka na Instagramie. Znajdziecie mnie pod Strach ma Oczy podcast i ja bardzo chętnie spędzę ten dzień tak z wami, <laughs> podglądając wasze czynności.
Bo możecie mi też powiedzieć w komentarzu, co byście zrobili. Jakbyście na przykład właśnie teraz ktoś by pstryknął palcem i przemienilibyście się w dzieci. Ja, o Jezu, poszłabym do Wesołego Miasteczka, bo widziałam Wesołe Miasteczko, które się rozstawiło niedaleko mnie, więc może to też dodam na swoją listę. I może bym po prostu leżała cały dzień w piżamie. To, to zawsze było miłe, tak chodzić cały dzień w piżamie. Ale wiecie, żeby się nie spocić, bo wtedy to już nie było fajnie. Hmm. No więc tak. Jest to bardzo krótki odcinek, ale może dlatego, że zachęcam Was do przemyślenia tego, jak możecie pomóc sobie, jeżeli chodzi o strach. Może Dzień Wewnętrznego Dziecka skłoni Was, żeby pójść na terapię na przykład, albo żeby sięgnąć po pomoc i zażegnać swoje lęki. Może skłoni Was do tego, żeby zaplanować sobie wspaniały dzień. Wiecie, że na przykład ostatnio, nie pamiętam gdzie, ale zobaczyłam to w ogóle jak, jak już minęło, że była właśnie darmowa strefa Lego w jakiejś galerii handlowej i było mi tak przykro, że tam nie poszłam. Więc właśnie, może sobie zaplanujecie jakiś dzień wspaniały, pełen wrażeń, rzeczy, które zawsze chcieliście robić. Może pójdziecie na go-karty. O, w ogóle uwielbiam go-karty. Tylko po tej sprawie z tą dziewczyną, którą oskalpowało, to troszkę się ich boję. <laughs> I od tamtego czasu nie byłam na go-kartach i będzie to pewnie jakieś mocne kilka lat. Pamiętajcie po prostu, żeby się sobą zaopiekować, bo o to będzie chodziło w tym dniu. Nie tylko o to, żeby robić fajne i miłe rzeczy i nie wiem, jeść cukier <laughs> w nieograniczonych ilościach. W ogóle to możecie też sobie kupić Happy Meala na przykład. Ja myślę, że to musi być super. Jeszcze tego nie robiłam, ale ja nie jem mięsa, więc to też jest trochę trudniejsze. Wracając do mojej myśli przewodniej, nie chodzi tylko o to, żeby zrobić jakieś wspaniałe, miłe rzeczy i jeść cukier. Chodzi o to, żeby się zastanowić, jak można pomóc temu małemu dziecku, jak można je ochronić i jak można wziąć sprawy we własne ręce. Bo ja dzisiaj miałam właśnie taki dzień, że pomyślałam o tym małym, zranionym dziecku i pomyślałam, okej, ja się tobą zajmę. Ja wezmę wszystko, co ciebie boli i spróbuję to załatwić. I powiem wam, <laughs> to może się wydawać szalone. Ja chyba trochę dalej nie wierzę, że to zrobiłam. Ale to się wydarzyło nawet kilka godzin temu. Kiedy byłam nastolatką, to zajmowałam się pewnym koniem. I to była taka wymienna relacja, że ja właśnie jeździłam tego konia, trenowałam go, lonżowałam i wiecie, czyściłam mu boks i tak dalej. No i właśnie w zamian za to też mogłam po prostu jeździć, ale to też jakby jest usługa, za którą właściciel konia często płaci jeźdźcowi. Ale no to tutaj są różne sprawy, bo przecież też można dzierżawa konia i wtedy to jeżdżący płaci właścicielowi, <laughs> ale to już są inne sprawy. W każdym razie ja się opiekowałam tym koniem, nie miałam za to zapłaty, po prostu tak się dogadałam z pewnym panem, który mieszkał w sąsiednim mieście i jeździłam do niego na rowerze kilka razy w tygodniu i właśnie sobie Zajmowałam się tym koniem. No i zostawiałam tam bardzo dużo moich rzeczy, bo po prostu wiecie, no życie wygląda tak, że pewnego razu po prostu wyszłam, no i nie wróciłam. I tak jak mówiłam w jednym z odcinków, najgorsze chyba jest to, że nigdy nie wiemy, kiedy jest ten ostatni raz. I nie zabrałam swoich rzeczy. Ja oczywiście mam koniarą, więc miałam super buty jeździeckie i miałam piękny toczek, których teraz już nie robią, bo teraz są kaski. Pewnie ten toczek może nie chroni jakoś super, ale był piękny, miał kokardę. I dzisiaj jechałam akurat niedaleko tego pana i znalazłam ten adres, zostawiłam auto, poszłam go szukać. Uznałam, że nie wiem, jak to będzie, ale że no, jest to sprawa, która mnie mierzi od lat, że, że te rzeczy tam zostały. I po prostu wzięłam sprawę we własne ręce, zostawiłam mojego partnera w aucie, wzięłam gaz pieprzowy, <laughs> bo znałam, że nie wiem, na kogo trafię przecież. No i poszłam szukać tego pana na posesji, która właśnie jest dosyć rozległa i dziwna. No i niestety go nie było. Wydaje mi się, że minęliśmy się, kiedy już jechałam ku mojemu domowi, ale no już nie goniłam jego auta. Ale w każdym razie o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że jestem z siebie naprawdę dumna, że postanowiłam w końcu chociaż spróbować być tą dorosłą osobą, której potrzebowałabym wtedy, w tych latach nastoletnich, która by weszła na tą posesję, próbowała znaleźć tego pana i uważam, że to było super. <laughs> W sensie od razu mówię, nie było to nielegalne wtargnięcie, zapytałam ludzi, którzy tam mieszkają, czy mogę wejść, bo spotkałam jakichś innych, powiedziałam, że szukam pana Zbyszka i tak dalej, więc jakby luz. Nie, nie, nie złamałam prawa. Ale jestem naprawdę, naprawdę wdzięczna samej sobie. I myślę, że właśnie ta mała Natalia we mnie, ta mała babuszka <laughs> też by mi podziękowała, że byłam tą dorosłą dzisiaj, której potrzebowałam te wtedy dwanaście lat temu chyba. I wy też bądźcie tymi dorosłymi, których potrzebowaliście kiedyś. Jeżeli też macie takie sytuacje, które wywołały w was taką zadrę na lata, że wraca do was co jakiś czas, a wymaga po prostu może podjechania gdzieś i bycia troszkę odważnym, typowym starym, <laughs> który rozwiąże każdy problem, to może to zróbcie. Nie wiem. Na pewno nie wtargnijcie nikomu na posesję w nielegalny sposób. I tą myślą i troszkę chaotycznym odcinkiem, bo jeszcze wracam do formy, jeszcze troszkę trudno mi się łączy wątki, wiecie, jakby no depresja to niestety nie są żarty. Zostawiam was dzisiaj. Moje drodzy i drogie, mam nadzieję, że nie baliście się ostatnio, że ostatni czas jest dla was bardziej łaskawy niż dla mnie, że nie doświadczacie zbyt wiele cierpienia. Mam nadzieję, że opiekujecie się sobą i że będziecie świętować nowe święto, które wyznaczyłam na jutro. Mam nadzieję, że jutro nie ma jakiegoś święta, które będzie kolidowało z moim nowym świętem. I świętujcie też Dzień Jagodzianki. Więc na waszej liście już w czerwcu, chociaż nie wiem, czy Dzień Jagodzianki nie został ustanowiony w lipcu, ale to jest do sprawdzenia na profilu Nakarmiona Starecka i nie jest to reklama. I świętujcie też Dzień Wewnętrznego Dziecka. Żegnam się już z wami na dzisiaj, ale jeżeli chcesz wesprzeć moją twórczość, to w opisie tego odcinka znajdziesz link do Patronite. Będę ci bardzo wdzięczna, jeżeli pomożesz mi się rozwijać i dalej zgłębiać różne zakamarki naszych głów oraz, jak widać, ustanawiać chyba całkiem przyjemne święta. Do usłyszenia.